To jest dziecko, które ścigałeś, a potem ocaliłeś? Jesteś dla niego jak ojciec. Teraz ze Znajdą tworzycie klan. Din Djarin, zdjąłeś hełm. A więc nie jesteś już Mandalorianinem.
Twoja sekta krzywdziła naszych ludzi. Gdzie wtedy byłeś? Myślałeś, że twój ojciec to jedyny Mandalorianin?
Trzymaj się, mały. Będzie zdrowo trzęsło? Ale przynajmniej wreszcie wiem, dokąd lecimy.